Co robi Real Madryt w Lidze Mistrzów? No, wygrywa swoje mecze. Union Berlin, Real Madryt dwa do trzech. Takim wynikiem zakończyło się wczorajsze spotkanie w Niemczech. No i Real kończy z kompletem zwycięstw fazę grupową Champions League. No i jeżeli ktoś powie, że nie było o co grać, no to za każde zwycięstwo dosyć sporo pieniędzy się zarabia, prawie trzy miliony euro w Lidze Mistrzów, także wydaje mi się, że tutaj można się doszukiwać jakichś racjonalnych pobudek. Jednak czy to było warte tego, żeby kolejne minuty zagrali, nie wiem, Valverde, Bellingham czy Rodrigo? Nie wiem, wydaje mi się, że jesteśmy w samej końcówce rundy i że takie lekkie jeszcze depnięcie piłkarzy nie jest jakimś wielkim dramatem. No, w tym sezonie nie dostaliśmy wielkich powodów do tego, żeby ufać sztabowi medycznemu Realu, ale no, oni i tak lepiej od nas się na przygotowaniu fizycznym znają, także no, mam nadzieję, że to się w żaden sposób nie odbije. Fajnie, że Fran Garcia dostał całe spotkanie, nawet jeżeli nie był jakoś wybitny. Fajnie, że Joselu strzelił dwie bramki. Fajnie, że Ceballos coś wsadził. Fajnie też, że Bellingham zaliczył asystę. Martwią na pewno dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to to, że Real Madryt w tym sezonie no, nie za bardzo potrafi wykorzystywać rzuty karne, a to w którymś momencie może <laughs> być bardzo problematyczne. No ciężko przecież o dogodniejszą sytuację do strzelenia bramki. No i też to, w jaki sposób Union objął prowadzenie, pomijam to, że zaraz po tym karnym, ale ojejku, co tam Nacho zrobili z Alabą, zwłaszcza Nacho obciął się haniebnie, no chociaż Alaba też to, co zrobił potem z piłką, było dosyć, dosyć żenujące. No kolejny dowód otrzymaliśmy na to, że Real w najważniejszych meczach w tym sezonie po prostu musi mieć Rudigera na boisku. To nie był jeden z takich meczów i na pewno fajnie, że Real Madryt ma ten perfekcyjny rekord w fazie grupowej i że nie wiem, wydaje mi się, że w kategoriach fair play nawet można traktować to, że poważnie podeszli do tego ostatniego spotkania, w którym to Unionowi dużo bardziej zależało. No, ale jednak, no ja nie wiem, mam trochę ambiwalentne odczucia tutaj. Na pewno też dosyć niepokojące było to, jak bardzo Real Madryt potrzebował Toniego Kroosa i jak bardzo podniosła się jakość gry w drugiej linii po przerwie, kiedy Niemiec wszedł. No, Toni rozgrywa naprawdę super sezon. Jakiś tam pojedynczy, słabszy mecz z Barceloną niczego w tym kontekście nie zmienia, ale no fajnie by było, gdyby więcej pomocników było w stanie robić to, co on. Ja wiem, że mówimy o unikatowym piłkarzu, ale nadal. No i to tyle w kontekście Realu Madryt. W fazie grupowej czekamy na rozstrzygnięcia w pozostałych grupach i czekamy na losowanie fazy pucharowej.